Piłkarze chcą zacząć strajkować. Trener Królewskich ma na to rozwiązanie. Przy okazji wpadnijcie na nasze Instagramy, link macie w opisie.
Wśród czołowych piłkarzy coraz głośniej się mówi o możliwości strajku. Przeładowany do granic możliwości kalendarz sprawia, że gwiazdy są coraz bardziej narażone na kontuzje. Trener Realu Madryt Carlo Ancelotti widzi szansę na polubowne wyjście z tej sytuacji. Przed kilkoma dniami Rodri zasugerował, że nadmierne obciążenie może doprowadzić do strajku zawodników. Jego słowa odbiły się szerokim echem, a inni piłkarze przyznali, że mogliby dołączyć do protestu. Przed meczem Ligi Mistrzów Rodri wystąpił na konferencji prasowej, na której wyraził zaniepokojenie wymagającym kalendarzem. Napięty terminarz ma wpływ na formę i zdrowie piłkarzy. Z mojego doświadczenia wynika, że granie od 40 do 50 meczów w sezonie to optymalna liczba dla zawodnika, który może grać na najwyższym poziomie. Jeśli tych meczów jest więcej, utrzymanie formy staje się niemożliwe. W tym sezonie może się okazać, że rozegram nawet 70, a nawet 80 meczów. Moim skromnym zdaniem to za dużo, powiedział Hiszpan. Uważam, że kiedy nie jestem zmęczony, gram lepiej. Jeśli ludzie chcą zobaczyć najlepszy futbol, musimy odpocząć, przyznał Rodri. Pomocnik Manchesteru City dodał również, że możliwą formą protestu są strajki. Myślę, że blisko jesteśmy tego. To powszechne odczucie wśród graczy. Jeśli tak dalej pójdzie, możemy nie mieć innego wyboru. Naprawdę wierzę, że nas to dotyczy. To my cierpimy z tego powodu. Pomysł strajku zaczyna zyskiwać popularność wśród zawodników. Strajk to szansa dla nas, jako graczy. Zawodnicy nie są brani pod uwagę. Musimy zacząć głośno mówić, powiedział grający w Realu Madryt Dani Carvajal w rozmowie z Tiempo de Juego. Do sprawy odniósł się trener królewski Carlo Ancelotti. Włoch przyznał, że zawodnicy rzeczywiście proszą o więcej odpoczynku, a nawet są gotowi zaakceptować obniżkę pensji, jeśli oznacza to mniej meczów. Powtarzam to, co powiedziałem kilka dni temu, piłka nożna potrzebuje trochę refleksji. Celem jest granie mniej, aby uniknąć kontuzji. Zawodnicy nie mają nic naprzeciwko obniżce pensji, jeśli oznacza to, że będą grać mniej, powiedział Ancelotti, cytowany przez Football España. Wcześniej włoski szkoleniowiec sugerował wprowadzenie krótkich przerw po międzynarodowych okienkach meczowych, aby dać zawodnikom więcej odpoczynku. Urlopy w trakcie sezonu miałyby choć częściowo poprawić sytuację. Obecnie czołowi zawodnicy w trakcie sezonu rozgrywają kilkadziesiąt meczów.
Co myślicie o tym strajku piłkarzy? Dajcie znać w komentarzu.